Munro Leaf. Byczek Fernando w przekładzie Ireny Tuwim. Tekst scenariusza na potrzeby słuchowiska uczestników Koła Teatralnego przy Świetlicy w Lesznie.
Otóż, moi kochani, dawno temu w Hiszpanii żył sobie młody byczek imieniem Fernando. Inne młode byki, jego rówieśniki, skakały po łące, bodły się rogami, brykały całą bandą, ale nie Fernando.
Fernando lubił spokój. Lubił wąchać kwiatki, stokrotki i bławatki. Ciche wieczory letnie chadzał pod drzewo stuletnie i w jego cieniu siadywał i wąchał polne kwiatki, stokrotki i bławatki.
Jego mamusia krowa patrzyła na to ze smutkiem. Fernandziu, mówiła, zobacz, ty stajesz się odludkiem. Muczała bardzo żałośnie, pomyśl, co z ciebie wyrośnie. Czemu nie hasasz, nie brykasz i towarzystwa unikasz? Czemu rogami nie bodziesz? Popatrz na inną młodzież i ciągle w kółko to samo.
Fernando na to: Mamo, na co mi bójki i wojny? Ja jestem byczek spokojny i stokroć bardziej wolę bławatki i konkole.
Mama Fernanda, choć krowa, była wyrozumiała. Niech mi się tylko uchowa, już na nic nie będę zważała.
Mijały lata. Fernando, chociaż nie skakał, nie brykał, lecz mimo to wyrósł na nadpodziw, na całkiem tęgiego byka. Często inne młode byki Fernanda rówieśniki przystawały przed afiszem i czytały, co tam pisze.
Co tam jest napisane? Każdy z nich pragnął szalenie walczyć kiedyś na arenie. Ach, w Madrycie! Ach, w Madrycie! Tam jest, myślą, bycze życie! Tylu ludzi bije brawo, ty się kłaniasz w lewo, prawo, ty się wściekasz, gra muzyka. To dopiero raj dla byka.
A Fernando siedział w cieniu i przyglądał się w milczeniu małym chmurkom i kwiatuszkom, przysłuchiwał ptaszkom, muszkom. Kiedyś przyszło pięciu ludzi w bardzo dziwnych kapeluszach. Najsroższego wybrać byka, który wściekle się rozjusza. Ten, co wierzga należycie, będzie walczył dziś w Madrycie.
Byki na to jak na lato zaczęły się buść rogami, hasać, wierzgać kopytami, skakać, brykać ile sił. Każdy dziko okiem błyska, każdy pianę toczy z pyska i spod kopyt wzbija pył.
A Fernando odszedł skromnie, myśląc, co tam komu po mnie, na co ja się komu przydam. Jeszcze się przy tamtych wydam słabym i wątłym chucherkiem. I poszedł sobie spacerkiem pod ulubione drzewo. Siadł sobie w trawie zielonej, tam gdzie stokrotki się bielą. A że był zamyślony, więc przez nieuwagę usiadł na panu Trzmielu.
Pan Trzmiel, chociaż mniejszy od byka, ale jest z tych jegomości, z którymi znajomości należy raczej unikać. Bo kiedy się taki rozzłości, to nogi wziąć za pas i zmykać. Pan Trzmiel czuł się mocno dotknięty i miał zwichnięte skrzydełko, więc z zemsty w ogon Fernanda wbił swoje ostre żądełko.
Aj, Fernando strasznie ryknął, z bólu wierzgnął, kozła fiknął, skacze w górę, łeb pochyla tak, jakby chciał, lada chwila, świat calutki wziąć na rogi.
Patrzcie, cóż to za byk srogi! Ten się wścieka, ten się rusza! Zawołało pięciu ludzi w bardzo dziwnych kapeluszach. Jakie groźne ma spojrzenie! Ten by walczył na arenie! Krzyczą: hurra! Hej! Z zachwytu. Jedzie z nami do Madrytu! Wzięli wózek, wiązkę siana, 7 koni i furmana.
I Fernando, ładny los to, do Madrytu jedzie prosto. Tam orkiestry przygrywają, w oknach flagi powiewają uroczyście niesłychanie. Grzmią oklaski i wiwaty, w lożach siedzą piękne panie i we włosach mają kwiaty.
Trębacz konny zapowiada: Byk Fernando, tronta rada, byk Fernando, tranta drata, najwścieklejsza bestia świata. Pierwsi idą banderylierzy, noga za nogą jak się należy. Idą, idą, idą parami, będą byka kłuli pikami. Trzeba bestię najpierw podrażnić. I drżą im łydki, choć są odważni.
Potem na koniach, strasznie buńczucznie, w rękach trzymając ogromne włócznie, stępa za nimi pikadorzy. Będzie Fernando miał jeszcze gorzej. Na samym końcu wkroczy matador, a za nim chłopiec z błyszczącą szpadą. Matador dumnie kręci wąsika, tą właśnie szpadą przebije byka. Nosi czerwoną pelerynę i bardzo pewną siebie ma minę.
Znowu okrzyki, znowu wiwaty. Panie mu do nóg rzucają kwiaty. Cielą się kwiaty wonną girlandą. I kto się zjawia wreszcie? Fernando!
Banderylierom twarze pobladły i ostre piki z rąk im wypadły. Z galerii słychać głośne okrzyki. Fernando groźny! Fernando dziki!
Bali się także i pikadorzy, a sam matador chyba najgorzej. Fernando na środek areny wbiega, burza oklasków i wrzask się rozlega.
Nawet matador troszeczkę pobladł. Takiego byka, co by tak brykał, nie widział Madryt od 300 lat. O! Słychać wszędzie i każdy truchleje. O! Co to będzie? Krew się poleje!
Ale Fernando, byczek spokojny, unikał zwady, nie lubił wojny. Nie cierpiał wrzasku, nie znosił gwaru i walczyć z nikim nie miał zamiaru. Usiadł na piasku, niczym na łące, spojrzał wokoło i co mu tam? Bo widział tylko kwiaty pachnące, nic tylko kwiaty we włosach dam. Nie chciał być wściekły, groźny i dziki. Nic nie pomogły włócznie i piki.
Banderylierzy ze złości skaczą i nawet konie omal nie płaczą. Na czym świat stoi, klną pikadorzy, a sam matador chyba najgorzej. A niech to zwierzę biją granaty, zamiast się ciskać, to wącha kwiaty. Ach, co za hańba! Ach, co za skandal!
Znowu na wózek wzięli Fernanda. Powędrowało dobre byczysko przez pola, łąki, na swe pastwisko. Pod ulubionym usiadło drzewem, chłodząc się lekkim wiatru powiewem. I odtąd, chociaż może to plotka, zawsze w tym miejscu można go spotkać, jak sobie siedzi i wącha kwiatki, maki, stokrotki, jaskry bławatki.
Słucha, jak szumią lasy i niwy i jest podobno bardzo szczęśliwy.
Bajkę czytały Joanna Adamska, Wiktoria Kacprzak, Daria Kacprzak, Łucja Klicka, Mariola Łukasik, Lidia Szczawińska-Broda.